Witamy w świecie Daci. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie obiektywu Maciej Kukiełka. Zapraszamy na następny film. W ostatnich naszych filmach prezentowaliśmy różne modele Daci w wersji Extreme, czyli Dacia Duster oraz Dacia Jogger. Pora na Dacia Sandero w wersji, wersji Stepway. Zapraszamy. Dacia Sandero Stepway jest to mały crossover z gamy modelowej Daci. Klasyfikujemy go właśnie jako crossover, czyli małe auto o właściwościach prawie że terenowych, bardziej miejskim, o dużym prześwicie. Wersja Extreme, czyli najnowsza wersja w najnowszym kolorze, w najbogatszym, najbogatszej wersji wyposażenia. Wersje Extreme podbijają moje serce. Dacia Sandero Stepway jest tak samo ładne jak Dacia Jogger. Nawet ładne, powiedziałbym, że nie pasuje do tego auta. Ten masywny przód, spójrzcie, przetłoczenia e, maski, masywne elementy stylistyczne nadają mu takiej siły. E, ładny, ale taki dominujący, taki mocny. O ile jestem fanem modelu Duster, to również Dacia Sandero Stepway w tej wersji podbija moje serce. Bardzo chętnie przesiadłbym się na taki model w takiej wersji wyposażenia. Wyróżnikami wersji Extreme jest przede wszystkim kolor, zielony cedar. Również dodatki brązowo-miedziane, brązowo-miedziane o nazwie Copper. Znajdziemy je z przodu, znajdziemy na kapslach alufelg, znajdziemy je na obudowach lusterek, logo Daci na drzwiach, napis Stepway na modułowych relingach dachowych. To są wyróżniki wersji Extreme, czyli kolor zielony oraz miedziano-brązowe dodatki. Kolejne wyróżniki wersji Extreme to między innymi antena płetwa rekina. W innych modelach, w innych egzemplarzach Sandero Stepway albo w modelu Duster bardzo często standardową antenę wymienialiśmy właśnie na antenę płetwy rekina. Ona jest bardzo nowoczesna, praktyczna. Wiele osób ma nadal niskie garaże i przy wyjeździe tyłem z garażu no trudno, żeby nie ułamać standardowej antenki. Alufelgi w kolorze czarnym. Kolejny wyróżnik wersji Extreme. Naklejki na drzwiach. Maćku, jak powiedziałeś, jak to jest?
Wzór topograficzny.
Wzór topograficzny. Mamy je na drzwiach, również element tutaj pod lusterkiem, wzór topograficzny. To wizualnie, patrząc na Sandero, możemy dzięki tym dodatkom, wyposażeniem zidentyfikować Dacia Sandero Stepway jako wersję Extreme.
Dacia Sandero Stepway jest jednym z najmłodszych modeli Daci, nie licząc oczywiście Joggera, czyli znajdziemy tutaj aktywny system wspomagania hamowania, system, który potrafi, umożliwia wyhamowanie auta przed przeszkodą. Rozumiemy tutaj jako auto stojące albo jadące. Zakres działania tego systemu jest różny w zależności od tego, czy przeszkoda stoi, czy jedzie. Różny pod względem zakresu prędkości, z którą poruszać się będzie Dacia Sandero. Najbogatsza wersja wyposażenia, czyli nie może zabraknąć systemu bezkluczykowego otwarcia i uruchomienia silnika. System Keyless Entry. Podchodzimy do auta, samochód się otwiera, odchodzimy od auta, samochód się samoczynnie zamyka. Pomijam fakty oczywiste, czyli czujniki parkowania przód, czujniki parkowania tył, kamera cofania. Jest to standardowe wyposażenia, wyposażenie Dacia Sandero Stepway. Czujnik deszczu, czujnik zmroku, te elementy znajdziemy już w tych wersjach. Myślę, że nie ma sensu zbyt obficie się o nich wypowiadać. Jest jeden element, który musimy pokazać. Absolutna nowość w Daci, Dacia Sandero Stepway. Znajduje się tutaj, szyberdach. Jest to pierwszy, pierwszy model Daci, który posiada szyberdach. A za chwilę pokażemy go od wnętrza auta. I otwieramy szyberdach. Spójrz, Maćku, widzisz? Całkiem płynnie to chodzi, całkiem fajnie to chodzi. E, możemy dodatkowo zasłonić roletę przeciwsłoneczną. O, ona tutaj nie, nie zamyka się, jeżeli szyberdach jest otwarty. To odkryłem w tej chwili. <laughs> Może w drugą stronę. Ok. Otwieramy razem z roletą. Przy zamknięciu zamknięty i zasuwamy roletę przeciwsłoneczną. Jest to pierwszy raz w Daci, mówię o szyberdachu. Fajna, ostatnio pożądana nawet opcja wyposażenia samochodów. Klienci o to pytają. Pierwsze zapytania handlowe mamy na temat Dacia Sandero Stepway w wersji Extreme z szyberdachem. Zobaczymy, jak, jak pójdzie sprzedaż. Zapraszamy oczywiście do nas osoby zainteresowane zakupem Dacia Sandero Stepway w wersji Extreme. Tapicerka MicroCloud, wyłącznie w wersji Extreme, siedzisko MicroCloud, właśnie tak się nazywa ta tkanina. Bardzo ładne przetłoczenia, bardzo ładne nici w kolorze miedziano-brązowym koper, przetłoczenia na oparciach, inne elementy stylistyczne, spójrzcie, czyli dysze nawiewów również zaakcentowane tym kolorem.
Bardzo elegancko to wygląda wewnątrz. Mówię, ja jestem miłośnikiem Dacia Duster, ale oglądając Dacia Jogger albo Dacia Sandero Stepway w tych wersjach po prostu się łamię. Maciek pokazuje zestaw multimedialny. Zestaw multimedialny oferuje na przykład nawigację, na przykład smartphone integrację, czyli kopiowanie aplikacji telefonu, czyli pełnym, pełne multimedialne rozwiązanie. Jest to rozwiązanie bezpłatne w Daci. Myślę, że to też jest argument sprzedażowy. Pełna wersja wyposażenia, czyli podgrzewane przednie fotele. Wracaj, Maćku. Podgrzewane przednie fotele, klimatyzacja automatyczna, system Extended Grip, czyli system wspomagający wyjazd z grząskiego terenu. Mamy automatyczny hamulec postojowy. Cały ten panel jest tak jakby nierozerwalny, czyli automatyczny hamulec postojowy, podłokietnik ze schowkiem. To kupujecie w pakiecie, od razu w pakiecie jest on dostępny tylko i wyłącznie w ten sposób. Tak jak wspomniałem, Dacia Sandero Stepway klasyfikujemy jako crossovera, małego crossovera, czyli takiego miejskiego zawodnika. Mamy prześwit dwadzieścia centymetrów. To wbrew pozorom do wykorzystania nie tylko w warunkach, no może nie terenowych, ale takich miejsko-terenowych. Jest to również udogodnienie do wsiadania do, do auta, żeby wygodnie wsiąść i wysiąść do samochodu, żeby nie, za nisko nie siedzieć, nie wślizgiwać się na fotel. Szczególnie jest to przydatne dla osób no, z problemami kręgosłupowymi, na przykład wysokie osoby, takie jak ja, bardzo często mają problemy z wsiadaniem, wysiadaniem. To auto idealnie do tego się nadaje. Segment B, czyli samochód o długości czterech metrów dziewięciu centymetrów i dziewięciu milimetrów, szerokości metr osiemdziesiąt cztery i osiem milimetrów i wysokości, przepraszam, metr osiemdziesiąt cztery i osiem to była szerokość z lusterkami. Wysokość to jest metr pięćdziesiąt osiem i siedem milimetrów. Zauważcie, segment B, typowy segment B około czterech metrów. Nie zrobimy z tego, wy również nie róbcie z tego samochodu typowo rodzinnego. To jest sa-, samochód dla dwójki, trójki osób, do poruszania się po mieście. Już widzę te komentarze prawie że hejtu, że takim samochodem powinno się jeździć wszędzie. Tak, ale klasyfikujemy go bardziej do miasta. Możecie jeździć i autostradami. Bagażnik. Pojemność bagażnika trzysta dwadzieścia osiem decymetrów sześciennych. Jak na tę klasę jest on stosunkowo duży.
Jeżeli będziecie porównywali samochody z tego segmentu, zwracajcie uwagę na pojemność bagażnika. I nie piszcie mi, że samochód kompaktowy, czyli w klasie wymykającej się Dacia Sandero Stepway ma większy bagażnik, bo oczywiście ma, a to mamy ciągle samochód typowo miejski. Dacia Sandero Stepway w wersji Extreme możecie kupić z silnikiem benzynowym dziewięćdziesięciokonnym z automatyczną skrzynią biegów, z silnikiem benzynowym stukonnym z fabryczną instalacją gazową oraz z silnikiem benzynowym studziesięciokonnym benzyna. Ten silnik ostatni jest innym silnikiem niż te poprzednie, które wspomniałem. W wersji prezentowanej na salonie mamy wersję silnikową T C E Eco G sto koni. Maciek się uśmiecha, bo pilnuje mnie, mnie czy się nie mylę nie, i nie przejęzyczam. Przejęzyczam. E, czyli fabryczna instalacja gazowa sto koni mechanicznych, e, sto sześćdziesiąt niutonometrów, czyli e, moc właściwa przy ogro-, przy obrotach dwa tysiące sto obrotów na minutę. E, silnik całkiem żwawy, a przede wszystkim ekonomiczny. To e, jest bardzo duża zaleta tegoż silnika. E, oczywiście trzycylindro-, trzycylindrowy, dziewięćset dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych. E, mm, aczkolwiek dla tych, którzy lubią e, bardziej dynamicznie jeździć, mamy silnik dziewięćset dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, benzyna studziesięciokonna. Tam już mocy zdecydowanie nie brakuje, ale niestety nie można połączyć go z fabryczną instalacją gazową. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja ułatwi Wam wybór modelu Daci, e, wybór modelu Daci do zakupu. Polecamy się jako sprzedawcy. E, jesteśmy do Waszej dyspozycji pod numerami telefonów oraz mailami, które za chwilę się, za chwilę się pokażą. Pamiętajcie o nas przy zakupie Daci. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować za lajk, lajki i pozytywne komentarze, zaprosić Was na następne produkcje, życzyć, życzyć dużo zdrowia i do zobaczenia w następnych filmach.